Hej, cześć, siemanko, witam po przerwie. Sorki, że znowu mnie trochę nie było, ale jak już informowałem na Discordzie, trochę mnie ostatnio choroba wzięła. Swoją drogą serdecznie zapraszam na Discorda, jak nie zapomnę znowu, to link będzie gdzieś w opisie. Więc, ym, no co, no po prostu zacznijmy to. Mamy szesnaście minut rozegranej rozgrywki, prawie siedemnaście. Lecimy. Od czego by tu zacząć? W ogóle co my tutaj mamy? Mamy dwóch pracowników. Restorera i eksperta, okej. Yy, dobra. Mamy sześć przedmiotów. Okej, no to po prostu otwórzmy sklep. Dzień dobry, zobaczmy, co pani tu ma. To jest dla mnie nowy przedmiot, okej. Jest warty dwieście dziesięć dolarów. Bierę. Dam pani za niego sto sześć dolarów. Pani chce dwieście pięć. sto dwadzieścia. No to narak nie sprzedajesz. A ty chcesz kupić fotel. Zapłaciłem za niego trzy dychy, jest warty sześć stów. Okej. No to powiem ci tak, panie kolego. siedemset pięćdziesiąt i jest twój. siedemset dwadzieścia dolarów zysku, na razie. Ogólnie w miesiącu mamy osiem tysięcy sto osiemdziesiąt sześć na minusie, więc spróbujmy to odrobić. Bonser? Mhm. Pani chce sprzedać strzelbę epicką. Wartą trzydzieści dziewięć i pół tysiąca, ale ja pani, proszę pani, mam tylko tyś-, tysiąc osiemset w kieszeni. tysiąc osiemset dwadzieścia sześć, no to nie kupię, nie stać mnie. Zniszczony winyl za sto dwadzieścia cztery dolary. Dobra, sto trzydzieści sześć też może być. Dobra. Miesiąc pierwszy, tydzień trzeci, dzień trzeci. Yy, like documentary about the world, life forms living on corporate really well, but it could be. Zapłacą mi bardzo dużo, ale wystawią złą opinię na temat mojego sklepu. To nie chcę. Nic się nie stało. Pan chce kupić nożyk. No według mnie jak da, da pan sześćset pięćdziesiąt, no to... No, dziękuję. Pan chce kupić Nokia trzydzieści trzy dziesięć z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Okej. trzysta pięć dolarów. dwieście dziewięćdziesiąt pięć?
W tygodniu już mamy zysk, ale w miesiącu dalej jesteśmy ponad siedem tysięcy na minusie. No to kontynuujmy. Pani chce sprzedać siekierę. This item is powered. You can't do anything with... Aha, czyli ona chce mi sprzedać na jakiś czas tą siekierkę. I dopiero jak się skończy czas i nie odbierze z powrotem, to... Jest warta dziesięć sześćset. sześć trzysta. Nie stać mnie. To dopiero mogę ją sprzedać. Uła, ładny krzyk kosmity. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego mam. dwa tysiące. tysiąc osiemset. Może być. Nóż z kością. Poszło? Poszło. siedemset pięćdziesiąt dolarów zarobione. A pan co sprzedaje? Krążek hokejowy z dziewięćdziesiątego dziewiątego. Dam ci siedem dych. cztery osiemset na minusie w tym miesiącu. Nie jest źle. Powoli wychodzimy na plus. Fotel kolekcyjny dwa tysiące szesnastego w kształcie <laughs> okejki. Za dziewięć stów go wezmę. Za dziewięćset trzydzieści. dziewięćset dwadzieścia. siedemdziesiąt, dobra. Ten winyl. Dobra. Mm, dwie stówy jest twój. Kubeczek, okej. Chce pan kupić kubek. Za tak mało to panu go nie sprzedam. A jak tam w ogóle moje przedmioty? Aha, one już zostały naprawione, nawet nie zauważyłem. Dobra, sprawdźmy, ile on jest warty. I w tym czasie ten krążek naprawmy. Pani chce kubek. No to... Jak pani da siedemset dolarów, to kubek jest pani. No i dziękuję, do widzenia. I kolejny tydzień zaczynamy.
Aha, ten gościu nas właśnie poinformował, że... Ym, że mamy podwyżki na wszystko. Że wszystko jest droższe. Będzie ciężej y, zarabiać przez kupowanie rzeczy i sprzedawanie ich, ale będą więcej potem warte. Przy sprzedaży. K dwadzieścia. Let's deal. Dam pani za nią czterysta dolarów. czterysta dziesięć. Okej. Tylko na ile czasu ona ten jest? sześć dni. Czyli tak naprawdę nie mam nic na półce w tej chwili. To jest warte cztery tysiące. Ja mam trzy, więc spróbuję kupić za trzy. Za trzy pięćdziesiąt, za trzysta, trzy pięćdziesiąt. No to do widzenia. On nie jest tyle warty, chłopie. Dam ci sto pięćdziesiąt za tego osła. No to nara. Ta praca została skończona, więc teraz może... No, aha, nic nie zrobi. O, to jest fake. Dobra, it's fake, I call to the police. Reputacja plus dziesięć. Kupię od te-, tego winyla od pani za sto sześćdziesiąt dolarków. Bo znowu pan z osłem? Przecież przed chwilą powiedział, przed, przed chwilą nie chciałeś mi go sprzedać. Dobra, cztery stówy i biorę. Może być czterysta dwadzieścia. I znowu siedem tysięcy czterysta na minusie. No to sprawdźmy, ile on jest tak naprawdę wart. Pan chce tą płytkę, okej. dwieście pięćdziesiąt. Deal. To zostało naprawione i nadal warte jest sto sześćdziesiąt cztery. Teraz to może naprawmy.
Okej. Fajnie, jak się uda to kupić poniżej tysiąca. No i za dziewięćset się udało. Ale tydzień się kończy. A ile my potrzebujemy za tydzień zapłacić? Coś wiadomo? Daily stats, weekly stats. Weekly cost sto osiemdziesiąt. Plus jeszcze wypłaty dla nich. Dobra, damy radę. Pan chce kupić ten krążek. Dobra. Naprawiłem go, więc dwieście pięćdziesiąt i jest pana. Pani chce mi sprzeda... Pani chce mi wystawić książkę. Na chwilę. Z którą nic nie będę mógł zrobić. Okej. Sorki, nie stać mnie na tą grę. No to jest fake. Znowu. Ekspert skończył robotę. Tu jeszcze jeden dzień jest na zgłoszenie się po kostkę. Jak się do jutra nie zgłosi, będę mógł sprzedać. No niestety nie mam żadnego wymaganego, więc... Niestety. Kolejne to chcą mnie kostkę zostawić. Nie chcę jej. Ja trochę mnie nie stać na tą broń. Aha, żebym ja kupił ten fotel od niego. Już się pomyliłem. tysiąc czterysta? Panie, nie mam więcej. Nie, nie kupię, bo, bo mnie nie stać. Ja muszę w tym tygodniu zrobić opłatę. Balans. Zarobki, wydatki na sklep tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć.
No i skończył się jeden ticket. Teraz już jest na sprzedaż. Tu jeszcze jest pięć dni. Jakaś zniszczona czaszka. No, przykro mi. Żebym mógł kupować rzeczy, musi też kupować rzeczy ode mnie. Naprawiłem fotelik i pani go chce. No i bardzo dobrze. Trzy tysiące i jest pani. I miesięcznie już wyszliśmy w końcu na plus. Może dlatego, że mamy nowy miesiąc. Ale ogólnie z całej gry wyszliśmy na minus sześć tysięcy sześćset jeszcze. Później. Pani co chce kupić? Pani chce to coś kupić, dobrze. To jednak nie, nie kupię tego, bo mnie nie stać. No to mnie tym bardziej nie stać. A to nawet nie wiem, ile może być warte. Za trzysta pięćdziesiąt kupię. Ekspert. O, wrócił jakiś właściciel po swój przedmiot. Potem tą książeczkę. To sprawdźmy wartość tego. Bo tu już mamy sprawdzoną i tu też mamy sprawdzoną. I to jest naprawione, a to jest w trakcie naprawy, więc... Więc całkiem ciekawie. Przyszła policjantka i mówi, że żebyśmy wsparli policję, płacąc im na akcję walki z fejkowymi przedmiotami. Mogę, możemy jej zapłacić, żeby będzie o tym pamiętać, możemy jej zapłacić dziesięć tysięcy, zapłacić więcej, bo dwadzieścia tysięcy, albo nie zapłacić wcale. No zobaczmy.
No trochę powiedzmy, że nie mam, bo... Bo nawet licząc wszystkie moje przedmioty mam si- niecałe osiem tysięcy. Okej, jesteśmy na minus sześć tysięcy trzysta. Ciekawe, że w tej grze tak się da. Fajnie, no to, to... Fajnie. Tak jakby no, no, no raczej nic nie kupię. Yy, Nie jestem zainteresowany, nie jestem zainteresowany, bo, bo, bo po prostu mi nie stać. Spróbujmy jeszcze wyjść na plus jakikolwiek. Musimy sprzedać, ale no nie stać nas na sprzedaż. Oj, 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 oj. Na koniec tego dnia musimy być na plusie, tak? Dobra, weźmiemy od nich dwadzieścia tysięcy i pięć tysięcy tygodniowo będziemy oddali przez pięć tygodni. Żeby nie stracić gry. Nie stać mnie na to. Dokończmy ten tydzień i zobaczmy, co się stanie. Let's see. Jest w złym stanie i jest warte sto dwadzieścia cztery dolary. Kupimy za siedemdziesiąt. I kupimy jeszcze jakąś dziwną, zniszczoną toaletę. Ale ona nie jest tyle warta, chopie. tysiąc osiemset ci mogę za nią dać. No to nara.
pięćset trzydzieści za książkę. A jak ci powiem czterysta pięćdziesiąt? No to, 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 to nara. A tobie dam pięćset. No i zadowolony. O, teraz nas informuje, że jesteśmy drugim najlepszym lombardem w tym dystrykcie. No i fajnie. Trzymaj. sto dwadzieścia dolarów. No to nie. Bardzo dobre i sprawdzone, to wciąż czeka, to trzeba tylko sprawdzić. No nic. Tak się kończy ten tydzień i liczmy na to, że nie, że nie stracimy gry, więc dzięki, że byliście, na razie.